Jolinka robi poranną jogę. A tutaj wygibasy jakieś odwala. Jak się cieszy! Jeju, jeju! Jolinka! Hej, śmierduszku! On jest okropnym śmierdzielem, tarza się cały czas w czymś. Łe, robisz brzydko, naprawdę. Jeju, jeju, Jolinka, ale pójdziemy niedługo na... O, Jezu, Jezu, usłyszała, o nie. Pójdziemy niedługo na spa. Wiadomo, o co chodzi. No ale zostaw tą poduszkę żulowej, no nie bądź już taka. Zostaw. Jezu, Jezu, jaka dzicz. Nie mogę. Przywitać się tylko, Jolinka miałaś, no nie odwalać od razu jakieś dzicze. Ej, w ogóle zobaczcie, co mi przyszło z Ali, takie coś do auta. Mam zamiar to zawiesić jakby na siedzenie i tu, żeby móc torebkę, bo ja mam odwieczny problem z tym, że torebka mi spada z siedzenia i wszystko z niej wylatuje. Muszę pilnować przy każdym zakręcie, trzymać na niej rękę. To nie jest bezpieczne, powinnam trzymać na kierownicy. Więc zobaczymy, jutro jak będę jechała na uczelnię, to przymierzymy. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle okej, bo to nie wiem, czy pasuje do każdego modelu. Oby. Ej, spójrzcie, przyczepiłam to i chyba działa. Zaraz zobaczymy. Kurde, ta torba jest taka ciężka, żeby ona mi tego nie zerwała. Czekajcie, jedno. Ona jest taka wypchana, bo dzisiaj mam IWF i takie zdjęcia. Ej! Klasa! Mi zawsze tu leci, wszystko mi wypada, wylatuje, a tak. Może nie wygląda to jakoś pięknie, ale wpasowało się, to jest najważniejsze. Zawsze można zdjąć, jak ktoś będzie chciał usiąść. Ej! Słuchajcie, mega. Słuchajcie, naszła mnie ochota, żeby zrobić coś zdrowego. I ja nie wiem, ja ogólnie nie przepadam za zdrowymi rzeczami, ale mam czasem ochotę je właśnie zrobić. No, najwyżej nie będzie to dobre, ale przynajmniej będzie zdrowe. Tutaj jeszcze robię czosnek, do tego będziemy to później piec. To jest oliwa z oliwek, jeszcze i dodam na pewno więcej. Czosnek powyciskam zaraz do tego. Tutaj mi się karmelizują warzywa, cebula, marchewka i papryka. Nie wiem, ja nie przepadam jakoś za tym, <laughs> myślę, ale to może być okej. I dodałam po prostu do nich tam, wiecie, masło i olej na początek. Wrzuciłam je, tam popieprzyłam i teraz dodam miód, żeby się tak skarmelizowały. Nie wiem, czy to dobrze robię. Tutaj się gotuje ryż, o, czekajcie, żeby nie zaparowało obiektywu. Ryż jaśminowy, zobaczcie, jaki czarny. On się w ogóle powinien gotować 30 minut, ale nie wiem, czy go będę gotowała tak do końca, bo nie wiem, czy to jest dobry plan, ale mam go chęć wrzucić tutaj i to wszystko zapiec razem. Chciałam jeszcze serfetę na przykład. Myślę, że to by mega fitowało, no ale niestety nie mam tego sera, bo już mi się nie chce jechać i kupować, więc coś tam jeszcze podoprawiam, jakąś bazylię, jakieś takie rzeczy i może to będzie dobre z tym ryżem, zobaczymy. O nie, słuchajcie, biurko mi się nieodwracalnie zjarało. Nie dość, że mam pełno od wosku, czego nie mogę doczyścić. To co to jest w ogóle? Masakra, no. Mega gówno, że mi się tak stało. Nie podoba mi się to. Jeszcze ja tego chyba nie mam jak wyczyścić, bo to się po prostu zjarało. A czemu? Czemu? Nagrywałam snapy z tej akcji wczorajszej. Wrzucę wam zaraz, tylko to jest takie nagrane jak snap, ale <laughs> zobaczcie sobie. O nie, stała się masakryczna rzecz. Coś tutaj pękło, bo tu się zrobił za duży pożar i to pękło. Nie mogę tego zgasić.
Nie mogę tego zgasić. To jest pęknięty cały kamień, zaraz mi się tu pękło całe, był mega odgłos głośny. Nie mogę tego zgasić. Nie no, masakra, masakra, nie wiem, co mam zrobić. Leję tam wodę, no bo co ja mam zrobić? Nie, nie, nie wiem, co mam zrobić, ja tego nie wezmę, to jest całe gorące. Na szczęście akurat pada deszcz, więc biorę to. O Boże, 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 o Boże. Nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Dobra, niech to się zgasi tutaj od deszczu. Błagam, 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 błagam. Nie, no to się robi większe! No i całe szczęście, że ja chyba ten blat od biurka mogę w drugą stronę. Chociaż... Nie, nie mogę, bo to są... A nie mogę, bo on od drugiej strony jest taki... I mam zepsute biurko. Super. Super. Ej, widzowie, ale akcja się stała. Ja nie wiem, czy ja dojadę na tą uczelnię, co prawda już jestem blisko, ale ciężko. Boże, sprzęgło mi się całkowicie zepsuło w aucie. Ja wiem, że ja powinnam stanąć na jakieś... Boże! Zepsuło mi się w ogóle, mi nie działa sprzęgło, nie mogę wrzucić żadnego biegu praktycznie, muszę na siłę to robić. Strasznie się stresuję, nie mogę jedynki nawet wrzucić. Nie, ja już nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę w tym aucie zrobić. Nie mogę ruszyć po prostu. Na siłę próbuję tą skrzynię biegów zrobić, nie mogę. Nie, dobra, czekajcie, ja muszę odpalić, ja muszę zgasić i jeszcze raz zapalić. Sprzęgło w ogóle nie działa, jakby działa tylko na samym dole. Nie mogę wrzucić żadnego biegu. Nie wiem, słuchajcie, ludzie mnie omijają. Nie mogę <laughs> nic zrobić. Słuchajcie, stoję na tym skrzyżowaniu. Tata już jedzie do mnie, bo on jest na szczęście blisko. Wszyscy mnie omijają. Siedzę tu zaryczana na tym skrzyżowaniu. Nigdy mi się coś takiego nie przydarzyło. Patrzcie. Nie mogę żadnego biegu wrzucić. Dosłownie robię to na siłę. Nic mam wyciśnięte sprzęgło. To sprzęgło jakby po prostu nie działa. Jak wrzucam bieg, to jest tak jakby sprzęgło, a ludzie mnie wymijają. Nie no, masakra to jest jakaś po prostu. Tu się nie da się ruszyć, wiecie co? Jezu, ludzie się lampią na mnie, ci przechodni. Nie mogę ruszyć, nie mogę nawet zmienić pozycji tego auta, to trzeba przepchać jakby, to jest jakaś masakra. Patrzcie, tak stoi biedny lamusik zepsuty, czekam na lawetę, ja jadę na zajęcia. No, papa. Ja jadę na zajęcia tym autem, bo trzeba je przeparkować i tak, bo tutaj też źle stoi. Ach, słuchajcie, to jest jakaś po prostu jedna wielka masakra. Co tu robią skarpetki? Nie mogę. Ech, załamana jestem, szczerze.
Słuchajcie, ja jestem już na wydziale i ja mam teraz matmę, ale ja na nią nie poszłam, bo ja się wstydzę tak dużo spóźnić, bo bym się spóźniła jakieś pół godziny. Przesada to by była trochę, więc stwierdziłam, że poczekam, ale potrzebuję, żeby mi pan zatwierdził moją kartę wzorów na kolokwium po prostu, więc ja ją wzięłam i jak się skończą te zajęcia, to podejdę do niego, powiem, że no nie mogłam przyjść, bo miałam taką sytuację. Myślę, że zrozumie. On akurat jest jedynym prowadzącym ćwiczenia, który nie wymaga obecności. Tak to wszędzie wymagają, są obowiązkowe. Tutaj powiedział, że każdemu się może przydarzyć jakaś sytuacja, ale ja wiadomo, że ogólnie nie opuszczałam, no bo ciężko później by było na właśnie jakimś kolokwium czy coś. No a tutaj no zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, masakra, to jest taka złamana, już laweta bierze to auto. Będę miała i tak dopiero, jeżeli w ogóle to naprawią, to w następny czwartek. Dzisiaj mamy też czwartek, czyli za tydzień dopiero, więc to trochę długo, no bo jednak korzystam codziennie, ale i tak boję się bardzo, że to będzie jakaś duża naprawa, gdzie w ogóle na przykład się nie będzie opłacało naprawiać, to by była masakra, bo no Jezu, słuchajcie, to jest taki wydatek, przecież nowy samochód, no masakra, więc mam nadzieję, że to jednak będzie, nie wiem, albo samo sprzęgło, albo jakieś małe gówienko, a nie, że cała skrzynia. Ach, moi mili, zobaczcie, biedny ten czerwony ogień stoi tu taki osamotniony. Uff, oby to było tylko sprzęgło. Błagam, nie cała skrzynia biegów, błagam. Biedny, stoi, to będzie stał przez tydzień pewnie. Jezu, jak jasno, ale dzicz. A tam światełka. Julinka przyszła mnie odwiedzić. Jojo! Jojo! Jeju! Jaki kundeleczek. W ogóle patrzcie na te pryszcze. Ja nie wiem, co to ma być. Nie mam jeszcze okresu, mam pryszcze. Jakiś wypadek przy pracy. Słuchajcie, zaraz wam powiem co o mechaniku, bo masakra, masakra, gadałam z mechanikiem, tragedia. Jules, czemu taką dzicz odwalasz? Ona chce wyjść chyba. Zaraz wam to powiem, ale zanim to muszę się szybko ogarnąć, bo wychodzę, mam do sklepu jadę i tak dalej. I dzisiaj o 20 będę miała jeszcze zajęcia z matmy, jakby normalnie z uczelni, bo po prostu przed kolokwium jeszcze takie jedne. Przed perfumami się tylko psiknę, a perfumy oczywiście, słuchajcie, dla mnie, ja mam, nie wiem, czy wy też tak macie, ja tak mam, że jak wyjdę gdzieś bez perfum, to się czuję goło, goło bardzo, tak zawsze coś mam jeszcze w torebce, ale lubię się tak w domu wypsikać i ja jestem też jakaś nienormalna, bo każdy normalny człowiek się psika raz, dwa, ewentualnie trzy, a ja się wypsikuję wszędzie, w każdy zakątek, 10 psików minimum, przez to mi też bardzo szybko schodzą perfumy, ale pokażę Wam moje ostatnie odkrycie. Mam współpracę z pewną firmą, testowałam już przez ostatni, nie wiem, tydzień te zapachy i mogę się wypowiedzieć. I firma Made in Lab. Nie wiem, czy może słyszeliście, czy nie, w każdym razie teraz usłyszycie, jak nie słyszeliście. Oni robią po prostu, patrzcie, w takich flakonikach niepozornych, ale bardzo estetycznych.
Ja mam 5 zapachów. Robią po prostu zapachy inspirowane takimi różnymi popularnymi. I to jest bardzo spoko opcja na zaoszczędzenie kasy, to jest pierwsza rzecz. Czasem nam się marzy jakiś zapach taki popularny, drogi, często też, co za tym idzie. I chcemy go sobie kupić, no ale jest zapora tutaj kasy, drogie. A to jest, uważam, spoko opcja, bo możecie mieć identyczny zapach, tylko po prostu w innym opakowaniu. I to jest kwestia tego, że nie macie ozdobnego opakowania, fikuśnego pudełka, a zapach jest ten sam i jakby ktoś, załóżmy, Was poczuje, no to skąd on będzie wiedział? Zapach jest ten sam i to jest najważniejsze. A różnica w cenie jest ogromna, bo taki flakonik, to jest 100 ml, kosztuje 49 zł jakoś, a nawet na promocjach można znaleźć jeszcze taniej. I teraz w ogóle jest też promocja, że jak się kupi dwa, wrzuci się do koszyka i jeszcze trzeci się wrzuci do koszyka, to ten trzeci jest o połowę taniej, więc to już w ogóle wychodzi o grosze, a naprawdę te zapachy są normalnie ten. I słuchajcie, ja się nimi właśnie teraz psikałam różnymi. Mam faworyta, zaraz Wam zapodam. I utrzymują się bardzo dobrze. Nie mam totalnie żadnych zastrzeżeń jakby w porównaniu do perfum, które, bo mam kilka takich drogich flakonów, które rzeczywiście bardzo się zastanawiałam kupić czy nie. I jeszcze na dodatek się boję nimi psikać, mam takie nie, no kurde. Wiecie, oszczędzam, a ja strasznie nie lubię mieć uczucia, że muszę oszczędzać perfumy, bo ja się lubię wypsikać nimi cała. I tutaj mogę Wam pokazać, jakie mam, wybrałam sobie te zapachy i jaka jest moja opinia na ich temat. Ja ciężko mi jest opisywać zapachy, ale one są też fajnie opisane, więc ja się tutaj wspomogę tymi nutami, które są opisane na opakowaniach, żeby Wam przedstawić lepiej te zapachy. Tutaj mamy załóżmy numerek 18. On jest inspirowany zapachem Sì z Armaniego. On jest taki szyprowo się mówi, owocowy. Ja w ogóle uwielbiam, jak w zapachach jest wanilia i tutaj też są te nuty wanilii właśnie. On jest taki, kurde, to jest taki klasyczek. Wydaje mi się, że jest elegancki, ale jednocześnie jest lekki dosyć. Ja nie lubię za bardzo, jak są takie mega mocne, eleganckie perfumy. Oczywiście takie warto też jakieś jedne mieć. Czasem jest na nie ochota, okazja, ale ogólnie taki no, na co dzień jak najbardziej bardzo taki dziewczęcy uważam. To jest też spoko opcja, jak na przykład macie na oko jakieś perfumy, takie drogie właśnie, i nie wiecie, czy one Wam się sprawdzą w ogóle, czy Wam ten zapach przypasuje, to kupić sobie właśnie coś takiego i po prostu potestować, ale to jest super, że Wam po prostu, wiecie, nie szkoda i tego zapachu i to jest zarąbiste. Później mamy numerek 57, one są właśnie tak numerkami opisywane, ale fajnie są też poopisywane zapachy, że możecie sobie wybrać. Serio taki, jakie nuty lubicie, tak sobie porównać. Ta główeczka. Wystaje, kurde, nie widać, ona ma taką krzywą <laughs> tą główkę. I to jest inspiracja Armani My Way, też bardzo popularny zapach. I w ogóle moja mama go ma, pachnie identycznie. Pachnie nią. Naprawdę, identycznie.
To jest już kwiatowy, rzeczywiście, ale dalej to nie jest taki chamski kwiatowy, wiecie o co chodzi, ma takie przełamania fajne i mi się to bardzo w nim podoba. W ogóle jarają mnie strasznie perfumy, ja mam dużo perfum, a teraz to już w ogóle moja kolekcja się powiększyła. Strasznie lubię, zwłaszcza że mi się też szybko nudzą i to jest fajna opcja, bo kurde, nie dość, że mogę ich dużo psikać na siebie, to nawet jak mi się szybko znudzi, to mogę wymienić, bo to jest taka cena, że w ogóle nie szkoda. Faworyta Wam pokażę zaraz na końcu. Tutaj mamy zapach 50 Libre Yves Saint Laurent. <laughs> I też bardzo taki kultowy zapach. Dzisiaj się właśnie nim wypsikałam i bardzo fajnie mi się go nosiło. Nawet go dalej w ogóle czułam na sobie, jak wróciłam do domu, jak zmieniłam, wiecie, otoczenie, to dalej czułam. I on jest taki bardziej elegancki, wydaje mi się, że też trochę bardziej dojrzały. Może dla mnie trochę zbyt dojrzały, nie wiem, tak się czuję, że trochę ja jestem zbyt dziecinna chyba na ten zapach, ale nie wiem. On jest właśnie taki orientalno-kwiatowy. Ja ogarnęłam, że chyba to jest moja najlepsza kompozycja, albo orientalny właśnie, bo porównuję sobie, to fajnie, które zapachy mi się podobają i patrzę sobie, jakie mają nuty i wtedy mogę powiedzieć sobie sama, jakie lubię zapachy. Numerek 25. Paco Rabanne Olimpia i chyba tak, chyba Olimpia. Tak samo orientalno-kwiatowy i ładnie pachnie. To jest też taki, to jest też, bym powiedziała, że bardziej elegancki zapach. Tak mi się wydaje, już mi się teraz mieszają, ale ja pamiętam, staram się pamiętać, jakie dni się którym psikałam i mi się wtedy fajnie kojarzą z tymi dniami. I tutaj mój ulubiony. Miałam kupić sobie serio oryginalne i cieszę się, że tego nie zrobiłam. Tylko mam te, bo mogę, ja go nawet widać. Kurde, no w sumie nie zużyło się dużo, a waliłam go tyle na siebie, na całą siebie dosłownie. To jest dziesiątka i to jest Black Opium. Myślę, że też znany zapach. I cieszę się, że mogłam go w ten sposób przetestować, bo jestem przekonana, że po prostu podoba mi się go on bardzo. Bo to nie jest to samo, jak wąchniecie sobie, a jednak chodzicie wypsikani kilka dni na przykład z rzędu. Wiecie, czy Wam się nie przeje ten zapach, czy Was, nie wiem, głowa nie będzie od niego bolała, czy znowu na plus, że jest zarąbisty, idealnie trafiony pod Was. Serio, jestem mega zadowolona. To nie traci na trwałości. To jest bardzo dobre. Wiadomo, że to zależy od skóry, od pH, tam gdzie użyjemy. Moim tipem jest dobre, że balsam i na to perfumy to się dłużej utrzymuje. Nie wiem, wydaje mi się, że u mnie też nie utrzymują się jakoś długo perfumy. Ale to ciężko jest samemu ocenić, to najlepiej oceniają osoby poboczne. Polecam, jest to budżetowa opcja, wiadomo, komu by się chciało wydawać 500 załóżmy na perfumy. Ja mam takie perełki, ale żałuję w sumie, bo bez sensu, byłabym teraz więcej kasy do przodu. Dobra, ja serio muszę zaraz wychodzić, ale wypróbujcie sobie serio, bo myślę, że warto. Z ręką na sercu warto, Julia tam dzicz odwala. Ja Wam jeszcze tylko chciałam powiedzieć o tym mechaniku. Rozmawiałam z mechanikiem, okazało się, że walnięte jest sprzęgło. Jest walnięte sprzęgło, całe sprzęgło. Na szczęście nie skrzynia biegów. Boże! Ale z drugiej strony, co mi po tym, jak hajsu i tak będę płaciła pełno. Myślałam, że jak patrzyłam w internecie, wymiana skrzyni biegów tak do 2000. Cała skrzynia biegów, do 2000.
No to sobie myślę, okej, no jak za całą skrzynię biegów, to by było bardzo dużo, ale słuchajcie, sprzęgło jest z naprawy 1500. Za sprzęgło, kiedy skrzynia biegów w internecie piszą, że 2000, a ja patrzyłam sprzęgło w internecie 500, a tu powiedzieli 1500. Jest jeszcze opcja, że może za 900 się uda nie wymieniać całego sprzęgła, tylko jakąś jedną część, tylko że jeżeli będzie zalane, już zaraz Ci wypuszczę, jeżeli będzie zalane olejem, coś tam, to będzie się ślizgać to sprzęgło i oni po prostu jak jutro rozbiorą, to zobaczą, do mnie zadzwonią, powiedzą, a powiedzieli, żebym się przygotowała na tą gorszą opcję, ewentualnie się miło zaskoczę tą lepszą. No ja do nich dzwonię, czy czemu tak dużo? Czy na przykład jakieś części nie można tańsze, czy coś, oni mówią, że ja sobie mogę z Allegro znaleźć części, ale że oni mi nie dadzą na to gwarancji, bo oni mają lepsze części. No to stwierdziłam, dobra, no okej. I zresztą jak ja bym zamawiała na Allegro jakieś części, bym na bank coś złego zamówiła. Na bank bym kupiła coś <laughs> złego. I bym później miała mega przypał. Co Julinka, co Julinka, podoba Ci się? Tak ona tutaj obczaja, wiecie o co chodzi, o co chodzi. Byś chciała. Jolinka sobie też swoje perfumy znalazła. Jak z nią wychodzę na spacery, to się tarza w jakimś gównie na przykład i później wali. I mama zawsze tak do niej, uuu, ale sobie Chanel znalazła. Słuchajcie, wali. Ona się tarza jeszcze tak po szyi właśnie w tych perfumach. No dosłownie w perfumach oczywiście, bo to jest jakaś zawsze właśnie kupa, czy jakieś nieżywe zwierzę albo coś i tak wali. I wczoraj się wytarzała, jak byłam z nią na spacerze, w jakimś ohydnym czymś, jakiejś właśnie chyba kupie, nawet jest jeszcze trochę przebarwione od tego. I wytrzepała się i mi to w twarz poleciało. Słuchajcie, myślałam, że żygnę naprawdę na tym spacerze. No ale z tym mechanikiem, słuchajcie, masakra, no masakra, no jestem przygotowana, że 1500 zeta będę musiała płacić za Boże, auto, które jest warte max 2, no, jakbym teraz miała je sprzedawać. What the fuck? No ale dobra, no kupować nowe teraz to też ja mam na uwadze to, że pewnie będę musiała prędzej czy później zmienić, ale nie chcę, odwlekam to, bo to jest bardzo duży wydatek, byłabym bankrutem, a poza tym no nie psuje się jakoś bardzo często, też jakby nie patrzeć, jak na to, jaki to jest rocznik i w ogóle to nie jest, wiecie, świeże auto. Więc dopiero jak będę musiała, to zmienię i też chciałabym, jak już zmienię, to rzeczywiście na jakieś takie nowsze, nie że nowe wiadomo, ale na takie no z potencjałem większym. Jutro będę więcej wiedziała, no ale tak porównuję do kosztu takiego utrzymania dwóch królików, to jest identycznie dla mnie. Płaci się stałe koszty, jak ubezpieczenie, przegląd co roku, paliwo i tak dalej, to jest tak jak koszty utrzymania mniej więcej właśnie takich dwóch królików, takie stałe, jedzenie, szczepienia, jakieś odrobaczanie, wizyty kontrolne, plus naprawy, czyli choroby. I słuchajcie, identyczne są te koszty, naprawdę, w sensie dobra, no wiadomo, może jakiś bilans jest tamten, ale naprawdę, no kurczę, wizyta taka UWT, jakaś większa choroba czy coś, 1500, no easy, na easy. Więc serio, podobne koszty, bardzo. No ale no cóż, no, nie korzystam codziennie z auta, więc nie widzę opcji tutaj jakiegoś też nie naprawiania tego, bo ja się przyzwyczaiłam i rzeczywiście to mi bardzo dużo ułatwia. Link do Made in Lab macie w opisie. Zostawiam Wam w opisie oczywiście i pamiętajcie o tej promocji, warto, bo serio, no kurde, po prostu będziecie pozytywnie zaskoczeni.
O Boże, o Boże! Gdzie te łapki? Jesteś ciężka. Moi mili, idę sobie, nauszniczki mam, bo zimno i związałam włosy, miałam plan, żeby zostawić rozpuszczone, ale były mega żałosne. I w ogóle mam pod spodem fioletową bluzę, średnio to pasuje, ale trudno. I do tego założyłam fioletowe buty, co prawda są one zimne, bo to są takie, wiecie, te danki, one są mega chłodne, ale dobra, trudno, stwierdziłam, że mają pasować i tyle. I co, ciężkie życie, no, komunikacja pozostała miejska, a ja nie umiem tym jeździć, bo ciągle kupuję złe bilety, dostaję ciągle mandaty. Kupuję te bilety, zapominam kasować, albo kupuję złe bilety, po prostu masakra. Dzisiaj na ćwiczeniach mam zaliczenia, a to takie pójdzie na freestylu, mam nadzieję, będziemy po prostu omawiać jakieś prace. No a najgorzej, największa wiksa to będzie pod koniec tygodnia, no ale oby wyszło. A jeszcze największa to będzie wiadomo w sesji, bo to jeszcze sesja się nie zaczęła, jeszcze nie ma tych największych egzaminów. Słuchajcie, ja przeprowadzam teraz naukę, ale chcę Wam pokazać szybką, szybką przekąskę. Wygląda <laughs> gównianie, to dosłownie. Ale to jest serio mega dobre i właśnie tak szybko, jak coś potrzebuję zjeść takiego, tak się pożywić. I to jest mega dobre. Po prostu bierzecie banana i nutellę na to i do mikrofali na chwilę, aż się rozpuści, będzie ciepłe i takie fajne się połączy. No mówię, wygląda brzydko, ale jest pyszniutkie, bo jest tu Nutella. Nie jest jakieś mega niezdrowe, bo w sumie Nutella i banan, banan to owoc i jest najadający, bo banan jest sycący.